Nic tu nie ma.
No, oślizgły robaku. Odważyłeś się w końcu zjawić u wrót siedziby mego mistrza.
To ty tu pociągasz za sznurki?
Jestem strażnikiem dworu Irdorat, największego na świecie źródła potęgi Beliara. Mój mistrz i pan napełnia mnie boską mocą. Jedno moje słowo wystarczy, by na zawsze skazać cię na wieczne szaleństwo.
Rozumiem. Znowu jakiś pachołek z przerostem ambicji.
Byłeś wyznawcą śniącego.
To odległa przeszłość. Pan otworzył mi oczy. Nikt nas już nie powstrzyma. Mój mistrz ukazał mi jedyny sposób postępowania z wami, niewiernymi.
Kto jest twoim mistrzem?
Mój pan podróżuje między światami, a jego boska mądrość nas oświeca. Jest wybrańcem Beliara, który uwolni królestwo od cuchnących wyznawców Innosa. Tym, którzy wątpią w jego potęgę, przynosi cierpienie i śmierć.
Skąd ja to znam? Co kryje w sobie ten portal?
Ha, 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 ha. Komnaty mego pana pozostaną dla ciebie niedostępne. Nigdy nie zezwolę ci na otwarcie bramy.
Ilu jeszcze tobie podobnych będę musiał zabić?
Jest nas wielu. Nie masz nawet pojęcia, jak wielu. Wszyscy czekamy na ostateczne wyzwolenie. Okrzyki i lament zaleją świat wszędzie tam, gdzie będziemy stąpać. Uwolnimy świat od barbarzyńców nazywających się strażnikami ognia. Nie zabawimy długo w tej świątyni.
To prawda.
Dość tych bredni. Teraz nadejdzie twój koniec. Twoje oczy zakryje ciemność, a twa dusza zniknie w zaświatach.
Bez amuletu przyzwania dusz będzie mi trochę trudno.
Nic tu nie ma. Kadosz, M M, Kadar, otwórz się.
A więc udało ci się mnie odnaleźć. Bardzo długo czekałem na twoje przybycie.
Nie rozśmieszaj mnie. Zaraz mi powiesz, że wszystko przebiega zgodnie z twoim planem.
<laughs> Cóż ty możesz wiedzieć o moich zamiarach? Czyż nie wysłałem poszukiwaczy, by naprowadzili cię na mój ślad? Czy nie pozostawiłem śladów mojego istnienia tak wyraźnych, że trudno je było przeoczyć? Czy spotkanie z opętanymi nieszczęśnikami nie było wystarczającym powodem, byś poszukał sprawcy całego tego zamieszania? Choćbyś nie wiem jak próbował, nie możesz temu zaprzeczyć.
Kim jesteś?
Ha, ha, ha! Nadal musisz o to pytać? Zastanów się, głupcze. Przecież wiesz, kim jestem. Nie mam imienia. Tak jak ty nie masz imienia. Mój stwórca obdarzył mnie boską mocą, tak jak twój Bóg obdarzył mocą ciebie. Moim przeznaczeniem jest zniszczyć świat. Tak, jak twoim celem jest głoszenie wiary Innosa, magu ognia. Czy nie czujesz więzi, która nas łączy? Tak. Już wiesz, kim jestem.
Nie, to niemożliwe. Xardas zawsze mówił.
Xardas jest słaby. Nie stanowi dla mnie żadnego zagrożenia. Tylko ty jesteś godzien stawić mi czoła. Tak zostało zapisane. Pora, byś pogodził się ze swoim przeznaczeniem.
Dlaczego tu przybyłeś?
Powierzono mi mą moc, bym dzięki niej skąpał ten świat w morzu krwi. Nie spocznę, póki ostatnia forteca praworządności nie obróci się w pył.
Kto wysłał cię na tę wojnę przeciw rodzajowi ludzkiemu?
Moim władcą jest Pan Ciemności. Znasz go. Słyszysz jego zew. Moje armie powstaną wkrótce z jego imieniem na ustach, a świat spowije wieczny mrok.
Dość tego. Wyślę cię z powrotem do piekła, z którego wypełzłeś, gadzie.
<laughs> Nie jesteś jeszcze gotów do walki ze mną. Jeszcze chwila, a mój cel zostanie osiągnięty. Twoje szczątki pozwolą mi wyzwolić wiatr śmierci, który wkrótce omiecie cały świat.
Hej! Już po wszystkim. Możemy się stąd wynosić.
No, popatrzcie tylko. Nigdy w życiu czegoś takiego nie widziałem. Jak do diaska udało ci się przez to przejść?
Pewnie miałem szczęście.
<laughs> Skoro tak twierdzisz.
Co zamierzasz robić dalej?
Dobre pytanie. Na początek chyba wrócę do Khorinis. Hmm, a może po prostu przejmę interes Bromora? W tym fachu zawsze są jakieś pieniądze. Uczciwe pieniądze. Idź do kapitana i wynośmy się stąd wreszcie.
Świetnie. Świątynia straciła teraz swoją moc.
Powiesz mi, jak ty to robisz, hm?
Cholera, sam nie wiem.
<laughs> Czy my nigdy nie zaznamy spokoju? Innos świadkiem, zasłużyliśmy na odpoczynek.
Co zamierzasz teraz robić?
Zastanawiałem się nad założeniem własnej akademii, w której nauczałbym naszej wiary. Ale kto wie, co przyniesie przyszłość. Nigdy nie żałowałem, że zostałem magiem ognia. A ty?
Nie jestem taki pewien.
<laughs> Powściągliwy jak zwykle. Uratowałeś świat od niechybnej zguby, to chyba jest jakiś powód do radości.
Hmm, może.
A niech cię, Marudo. Myślę, że na początek przyda ci się trochę snu. Idź do kapitana i każ mu podnosić kotwicę. Chwała Innosowi!
Długo tu już nie zabawimy.
Mój ból głowy nagle ustąpił. Jak to zrobiłeś?
Pokonałem nieprzyjaciela.
To musiało być coś naprawdę potężnego. Co dokładnie?
Smok ożywieniec. Twoi dawni kompani z obozu na bagnie dali mi nieźle popalić.
Tak, wiara czyni cuda. Zawsze tak było. Szkoda tylko, że służyli złemu. Sporo czasu minie, nim się z tego otrząsnę. Mam nadzieję, że coś takiego już nigdy się nie powtórzy. Na całym świecie nie ma tyle ziela, ile mam teraz ochotę wypalić.
Hej! Udało ci się przeżyć.
Możemy się stąd wreszcie wynieść.
Czemu nie? Wróg został pokonany.
No to nie traćmy czasu. Idź do kapitana i każ mu podnosić kotwicę.
Mam tylko nadzieję, że nie natkniemy się już na twoich dawnych kompanów.
Wszystko jest możliwe. Prześladowcy byli niezwykle skuteczni. Mało brakowało, a ja też uległbym ich mocy. Kto wie.
Co zamierzasz teraz zrobić?
Może osiądę gdzieś na wsi i zostanę rolnikiem. Dość już mam wojaczki.
Hej! Możemy ruszać. Nieprzyjaciel został pokonany.
Świetnie. W takim razie każ kapitanowi podnosić kotwicę. Mam nadzieję, że nasze drogi jeszcze się kiedyś skrzyżują.
Hej, ty! Zostałeś na statku?
Jasne. Pomyśl, co by było, gdybyś go nie zastał po powrocie. Nie mamy tu już nic do roboty. Każ kapitanowi podnosić kotwicę.
Wyglądasz, jakbyś niezbyt się tym przejmował.
Ech, no wiesz, myślałem, że ci się uda.
Co zamierzasz teraz zrobić?
Nie mam pojęcia. Na razie będę się chyba trzymać ciebie.
Zmęczony?
Jestem zupełnie wyczerpany.
Walnij się na łóżko. Wkrótce wypływamy.
Dzięki. Myślałem, że zaraz zlecę z tej ławy. Dobranoc.
Wszystko w porządku?
U mnie tak, a u ciebie? Nie było lekko, co?
Dokąd zamierzasz się teraz udać?
Gdziekolwiek, byle nie z powrotem, mam już serdecznie dość Khorinis. Nie obchodzi mnie, dokąd popłyniemy, byle jak najdalej stąd.
Możemy odpływać.
Najwyższy czas, już myślałem, że przyjdzie mi spędzić resztę życia na tym klifie. A teraz przekaż mi dowodzenie nad okrętem.
Nie dotarliśmy jeszcze do Khorinis, a skoro już o tym mowa, to wcale nie mam ochoty tam wracać. Mam już dość tego miejsca.
Też o tym myślałem.
Ale to nie miejsce ani czas na takie dyskusje. Pogadamy na ten temat, kiedy znajdziemy się na morzu. Niezależnie od wszystkiego cieszę się, że udało ci się wrócić na statek w jednym kawałku. Nawet jeśli jesteś draniem, tym razem postąpiłeś właściwie.
Dobrze. A teraz idź do kapitana i każ mu odpłynąć z tego miejsca.
Nieprzyjaciel nie żyje.
To świetna wiadomość. Czyli sprawa jest już załatwiona.
And the humans slew the beast, and it entered into Beliar's realm.
Xardas! What exactly happened in the Temple of Irdorath?
With the help of Innos, you have defeated the Avatar of Evil, and I have taken its power unto myself. Since I left the Circle of Fire, this alone has been my goal. What was denied to me in the Temple of the Sleeper has now finally come to pass. Beliar has chosen me.
So, you obey the God of Darkness now?
No, I do not obey Beliar any more than you obey Innos. Not even the gods know what fate has in store for us. And I am only just beginning to grasp what options are open to me. But one thing is certain, we shall meet again.